Można powiedzieć, jest sukces. Kupiliśmy Forda Cougara. Opowiem Wam o nim trochę jutro, bo oczywiście kupiłem go po zmroku. Udało się zbić cenę całkiem nieźle, bo samochód ostatecznie kupiliśmy za 900 zł. O, tylko jest zajebiście głośno, bo ma urwany tłumik. Ale ze względu na to, że zostało mi jeszcze no parę stówek, więc może uda mi się jutro gdzieś ten tłumik podspawać, bo na razie to słyszymy tylko jedno wielkie buczenie, także wracam do domu i do zobaczenia jutro. Jestem właśnie w warsztacie, takim, żeby mi pan podspawał ten tłumik. Jak facet podnośnik wkładał pod te progi, to się <laughs> bałem, czy podnośnik nie pójdzie w górę, a samochód nie zostanie. Ale wjechał na górę, stoi. Ja tam troszkę cieknie tu i tam, ale no czekamy. Zobaczymy, co z tym tłumikiem. Zobaczymy, cośmy kupili, bo nawet tego nie obejrzałem za bardzo. Bądźmy dobrej myśli. Co myśmy tak w ogóle kupili? To jest taka felga nowoczesna, nowy model. O, tu taką trytytą przy... Ten próg jest całkiem w porządku. I nawet jak teraz tak na niego patrzę, nawet nie jest taki zardzewiały. Ten próg wymaga naszej pilnej interwencji, ale się tym zaraz zajmiemy, nie przejmujemy się. Z przodu kratki nie ma tej. Tutaj powinna być taka kratka i ten wstydliwy napis Ford. Zobaczmy to w środku. I w środku powiem wam, że jest całkiem, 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 bo tutaj skóra, o. A foteliki w prądzie, także sytuacja jest poważna.
Powiem wam, że tak poza tym w środku to się broni. W podłokietniku co? Zapalniczka i śrubki. O to mnie Przecież to było fabryczne radio. Palane było? Nie było. To mi się bardzo podoba, zobaczcie. Takie coś. Takie na długopis coś. Nawet do schowka nie zajrzałem. O, no tu są jakieś skarby. Cup holder. Chyba tu powinno być. No nawet ramka była jakaś. Aj, to nie było oryginalne pewnie radio. Perfumki jakieś, ale wiecie co? I tak śmierdzi w tym samochodzie. O! Proszę bardzo. Klub Katowice. Jest! No to tą płytkę też trzeba włożyć do radia. I są bezpieczniki. No to co? Do bagażnika. Bo to się... No. Jest miłe zaskoczenie. Są felgi. Zaraz założymy. Nie wierzę. Ramka. Ramka z wstydliwym napisem Ford. I ją zaraz przykleimy. To były poważne inwestycje poczynione w ten samochód. Nie żałował ktoś pieniędzy. Olej Tesco, ja to leje w ogóle. Klucz do kół, tam hak, czyli samochód świeżo był holowany, ale póki co jeszcze żyje. No ta ramka to jest warta majątek. Przeciwsłoneczna mata. Ja to wszystko kupiłem w pakiecie po prostu. Ja wiedział, ten tak nie negocjował tej ceny. Ciekaw jestem, co tu skrywa. Jest podnośnik, jest jakaś ściągaczka, jakieś obejmy. Nie, no przecież było na pewno coś z tymi kołami. Ale powiem wam, że tak mimo wszystko to kufer jest całkiem spory. Ćpach, zamknięte. Dawajcie pod machę. I zobaczcie, jaka jest instrukcja podnoszenia maski. Mocniej szarpnij i ten dzyndzelek i otwarty. Jest silnik. I ten silnik na pierwszy rzut oka nie wygląda źle. Tam od spodu trochę się poci, bez ściemy, naprawdę. Bardzo ładna V6. Wszystko jest sprawne. Coś zepsułem, to tak nie było. Wszystko działa, zobaczcie. O, szybka.
Ale tak do góry ledwo idzie. Tu jakieś kontrolki mam. Mnie tu po prostu o czymś informuje, no, że mam kluczyk i powiem wam, że to jest prawda, bo mam kluczyk. O tym mnie on informuje, czyli to działa. Takie kółko. Przypomina mi to tarczę hamulcową i wykrzyknik, czyli pewnie, że mnie szarżował. To jest takie światełeczko z wykrzyknikiem, to jest po prostu, oznacza to, że nie wiem, że jest dzień. O. Z takich moich uwag to auto jest po prostu idealne. Zawieszenie jest w perfekcyjnym stanie. Po prostu droga jest zła, nie? O Bardzo dobrze wybiera wszystkie nierówności. Coś na dworze musiało strzelić. Tam troszkę ściąga. Trzeba troszeczkę kierownicę przechylić, jak się jedzie prosto. To wielkie mico. Zbliżam się do przeszkody, a samochód nie pozwala mi uderzyć w to. On mi pomaga po prostu tym, wiecie? No. Dziękuję samochodziku. Dziękuję.